Witam serdecznie. To jest szósty odcinek podcastu Słowa mają moc. Ja nazywam się Aga Cieślak i dziś spontaniczny podcast. Spontaniczny podcast o komunikacji. Chciałam się z Wami podzielić kilkoma spostrzeżeniami na temat tego, jak się komunikujemy, jak dyskutujemy, a szczególnie jak to robimy w sieci. Uważam, że brakuje nam umiejętności do dyskusji i komunikacji z szacunkiem, szczególnie w internecie. Z jakiegoś powodu utraciliśmy taką chęć poznania czyjegoś zdania i umiejętność przeprowadzenia rozmowy, umiejętność słuchania. Może trochę zapomnieliśmy, że słowa mają moc. I tak jak jeszcze w realu jakoś nam te dyskusje idą, tak w internetowej komunikacji, w całym tym świecie emotikonów, lajków i komentarzy, nasze słowa w dyskusji są niestety, ale bardzo często agresywne. Jest atak, jest wyśmiewanie i obrażanie siebie nawzajem, tylko na podstawie tego, że ktoś ma inne zdanie. Jakbyśmy nie potrafili zrozumieć, jakbyśmy nie chcieli zaakceptować, że każdy ma prawo do innego zdania. Brakuje takiej zwykłej zgody do niezgadzania się, tego słynnego agree to disagree. I zastanawiam się, skąd ten problem. Czy naprawdę byłoby nam lepiej, gdybyśmy wszyscy myśleli dokładnie tak samo? Czy my tego chcemy? Te refleksje przyszły do mnie po takiej mini dyskusji na Facebooku o fakcie istnienia wirusa, koronawirusa i całej pandemii. Spotkałam się z opinią, że można w pandemię nie wierzyć. I jest to dla mnie bardzo ciekawe. Ja nie rozumiem do końca, skąd takie podejście pochodzi. Chciałabym to zrozumieć. Jest to interesujące. Na razie nie wiem. Ale zauważyłam, że są ludzie, którzy nie wierzą, tak? I ja nie dyskutuję z tym. Jak dla mnie wszystko jest okej. Każdy ma prawo do swojej perspektywy i do swojej wizji świata, do swojej prawdy. Znam ludzi, którzy uważają, że Ziemia jest płaska. To jest okej. Ich życie, ich prawo. Oczywiście widzę i obserwuję te wszystkie dyskusje, opinie od tego, że szczepienia to ratunek dla ludzkości, po podejście, że to jest największe zagrożenie dla nas. Rozumiem, że ktoś wierzy w Boga, a w inny w Allaha, a jeszcze w inny w kompletnie nic nie wierzy.
Dla jednych ludzi my ludzie pochodzimy od małpy, dla innych od Adama i Ewy. I w czym jest problem? Czemu najzwyczajniej po prostu po ludzku nie możemy uznać, że ktoś ma inną perspektywę? Że ktoś ma po prostu inne zdanie? Dokładniej to jest trochę tak, że to prawo do perspektywy i prawo do innego zdania ma ten, kto żyje w wolnym, demokratycznym kraju. Czasem o tym zapominamy, że już w innym kraju, gdybyśmy byli, to nasze prawo do własnej perspektywy, prawo do życia tak jak my wierzymy, już nie do końca jest możliwe. Chociażby z tym wirusem. Już w komunistycznych Chinach, jak w wirusa nie wierzysz, to sobie bez maseczki po ulicy nie pochodzisz swobodnie. To znaczy, jest to po prostu niemożliwe. Możesz sobie nie wierzyć gdzieś w środku, ale nie możesz już działać zgodnie z tym, w co wierzysz, a w co nie. Ta nasza perspektywa to jest przywilej demokracji i jako przywilej powinna być chroniona, niezależnie od tego, czy my się zgadzamy, czy nie. Jest to po prostu oznaka wolności, wolności słowa, wolności wyboru. A my jakoś za tą wolność i te wybory siebie nawzajem atakujemy. Albo narzucamy sobie to zdanie. Jak się nie zgadzamy na przykład z istnieniem aborcji, to z przedziwnych pobudek i powodów pojawia się potrzeba, żeby nikt nie miał do niej dostępu. Jak się nie zgadzamy ze szczepieniami, to znowu jest jakieś wyśmiewanie tych, co się zaszczepili. Albo na odwrót. Niezaszczepieni traktują pogardliwie tych, którzy szczepionek chcą. I czy my tak naprawdę chcemy tego, nie chcemy tego świata wielu kolorów, wymiarów i odcieni? Lepiej jest, jakby wszyscy mieli tak samo, tak 100% ludzi po naszej stronie? Mi to się kojarzy z reżimem. Wszyscy z nami, jak to nie z nami, to wiadomo, przeciwko nam. Do widzenia. To takie trochę podejście w kierunku dzisiejszego Afganistanu. I wydaje mi się, że to się właśnie tu zaczyna. W dyskusji i w słowie. Kiedy nie dajemy innym prawa do własnego zdania i do wyboru własnego życia. Kiedy nie dajemy sami jakiegoś przyzwolenia innym do działania zgodnie z tym, w co inni ludzie wierzą. Wyśmiewamy, pogardzamy, ubliżamy i atakujemy. Najpierw słowem pisanym, najczęściej w internecie, potem w dyskusjach publicznych, a potem już na ulicach, już nie tylko słowem, ale i pięścią.
Zastanawiam się, czy naprawdę fajnie by było, jakbyśmy wszyscy mieli tak samo. Dla mnie by było po prostu totalnie nudno. Każdy się z wami zgadza w jakimś temacie. Aborcja, polityka, wychowanie dzieci, a nawet to, czy chorujemy od bakterii, wirusów, czy od otwartego okna i niewysuszonych włosów. Wszyscy mają tak samo. Nuda. Dla mnie jest to cały urok naszego człowieczeństwa, naszego życia, ta różnorodność, to podejście, że można szukać, poznawać, eksperymentować, doświadczać nowych rzeczy, wysłuchać nowych opinii, nowych koncepcji i szukać tych ludzi nam podobnych, albo tych, którzy nam coś pokażą i my czasem zmienimy zdanie. A my mamy jakoś tak, że mamy jedno swoje zdanie, silną potrzebę do posiadania racji i koniec. Zero otwartości do tego, żeby słuchać czyjejś opinii i nawet to zdanie czasami zmienić. Zmiana zdania w ogóle wydaje mi się w dzisiejszym świecie niemożliwa. I ten świat zaczyna być taki trochę nudny i smutny. Coraz częściej obserwuję, że mamy ogromnie silną potrzebę do posiadania racji, do przekonywania o swojej racji, do walki na argumenty, bo my już nie dyskutujemy, my walczymy na argumenty. Nikt nikogo nie słucha i zamiast zapoznać się z czyimś zdaniem, to w momencie, w którym mówi druga strona, to my się zastanawiamy nad najlepszą ripostą. Skąd tak silna potrzeba do posiadania racji? Skąd te ataki, agresja, obśmiewanie? Zaczynamy na siebie krzyczeć i przekonywać siłą od słowa do pięści, od pięści do broni. Bo ktoś chce żyć inaczej, wychowywać dzieci inaczej, chodzić czy nie chodzić do kościoła, czy jeść co innego. Zastanówmy się, gdzie to nas prowadzi. Bo jak dla mnie to takie przekonywanie kogoś agresją, wyśmianiem i atakiem do własnego, jedynego dobrego zdania, jedynej mojej prawdy o świecie, to jest naprawdę bardzo słaby pomysł i kiepski kierunek. Od słowa do pięści, od pięści do broni. I w Polsce już to widzimy w dyskusjach publicznych, na ulicach i coraz bardziej rośnie przyzwolenie i akceptacja do takiej dyskusji. Przerwijmy to w końcu. Zacznijmy siebie akceptować. Zacznijmy akceptować, że się nie zgadzamy. Zacznijmy się słuchać i skupiać na tym, co dalej. Jak to rozwiązać? Jak to zrobić, żeby każdy coś miał? Jeden się zgadza, drugi się nie zgadza. Jak to zrobić, żebyśmy mogli żyć razem, mieszkać w tym samym kraju i żeby jeden, który czegoś nie chce, nie musiał się z tym spotykać, a ten, który czegoś chce, żeby miał do tego dostęp.
Słuchajmy siebie z ciekawością. Przestańmy się przekonywać. To jest po prostu strata czasu. Żyjmy sobie według swoich zasad, swoim życiem, utrzymując jedną zasadę niekrzywdzenia innych. Bo posiadanie racji i narzucanie swojego zdania nie prowadzi nas do przodu, nie rozwija nas, nie prowadzi nas do rozwiązań. Mielimy w kółko te same argumenty. I niestety nikomu nie przynosi to nic dobrego. Moi drodzy, to tyle na dzisiaj. Trochę o słowach, bo te słowa mają moc. Te słowa negatywne, pisane czy wypowiadane, one też mają energię. I warto by było pamiętać o tym, co mówimy do innych, tak samo jak Was często zapraszam do pamiętania o tym, co mówimy do siebie. Pamiętajcie, że słowa mają moc. Zawsze mówcie do siebie tylko dobrze. Jeśli ty jesteś dla siebie dobry, świat odpowiada ci tym samym. Dziękuję za wysłuchanie. Spontaniczny odcinek o dyskusji, komunikacji. To wszystko na dziś. Pozdrawiam Was serdecznie. Do usłyszenia w następnym odcinku. Pa!